Tunele. Wpis traktujący o podróży w głąb krainy diamentowych psów. Korytarze ciągnęły się w nieskończoność. To chyba najbardziej oczywisty opis, jaki może wymyślić laik penetrujący po raz pierwszy nieznane pieczary. Wąskie ścieżki pozbawione oznak życia przyprawiały o zdumienie. Poważnie, próżno było szukać nawet wypustków z kapeluszami czy trawy przypominającej w dotyku puszysty dywan. W powietrzu nie unosiły się żadne zapachy, przez co obecność skru okazywała się całkowicie zbędna. Zresztą nie wiem, jak kuc podający się za suczkę mógłby z tą samą skutecznością kierować się zapachem. Z powodu panującego mroku i niewyposażenia się w latarkę, na próżno było korzystać z Equestrii dla opornych lub innego tego typu przewodnika. Co gorsza, nie mogłem polegać nawet na mojej wygodnickiej naturze i zwyczajnie przeleżeć podróż na grzbiecie swojej towarzyszki. Wszelkie rozwidlenia prowadziły do przejść, w które tylko ja zdołałbym się wcisnąć, dlatego też starałem się trzymać od nich z daleka, ażeby nie szukać w drodze powrotnej mojego ogaro ogiera. Tak zwykłem ją żartobliwie nazywać. Tunel prowadził nas do kotliny z wyznaczoną ścieżką światła padającą od góry. Kreska ta, w kontekście całego otoczenia, bardziej szpeciła niż nadawała uroku. Przypominała paskudną rysę pozostawioną na szkiełku od zegarka. Promienie słońca były jednak zbyt słabe, aby oświetlić przestrzeń, ale przynajmniej uświadomiliśmy sobie, jak długo nie widzieliśmy słońca. Ruszyliśmy wzdłuż białego szlaku w celu odnalezienia jakichś śladów bytności i już po chwili mogłem wygodnie zagościć na grzbiecie skru. Ten specjalny okres nazwałem lokomocyjną drzemką. Przynajmniej jedno z nas musi być przytomne na umyśle, a ja w razie kłopotów nie zdołam jej udźwignąć. Powtarzałem, usłyszawszy za każdym razem niezadowolone warknięcie. Potem na pocieszenie dostawała ciasteczko podarowane wcześniej przez pewną leniwą czarodziejkę. Po kilku kilometrach wycieńczającego marszu zorganizowaliśmy kolejny postój. Tak naprawdę sam musiałem wszystkim rozporządzać, gdyż, jakby nie patrzeć, umysłowo upośledzona kompanka ograniczała swój udział do ułożenia się na mokrej ziemi i głośnego sapania. Resztę musiałem zapewnić osobiście. Na szczęście obszar kotliny pełen był drobnej roślinności, dzięki czemu stworzenie ogniska nie było większym problemem. Księżycowe szkolenie nie poszło w las. Pomyślałem, napawając wzrok tańczącym płomieniem. Podgrzałem resztę wody w manierce, zaś pozostałe światło wykorzystałem na poszukiwaniu informacji w przewodniku. Tutaj nic nie ma o diamentowych psach. Westchnąłem.
Tylko podstawowa wzmianka, że żyją pod ziemią. Już jesteśmy pod ziemią, a i tak nie ma po nich śladu. Skru szczeknęła i wlepiwszy we mnie wzrok, oczekiwała kolejnych rozkazów. Masz rację. Rzuciłem w jej kierunku ciastko. Powinniśmy szukać dalej. Suczka zaskomlała, po czym schowała głowę w kopytach. Nie podobał jej się ten pomysł. Długim kijkiem wyciągnąłem manierkę z ogniska. Nic tak nie koiło, jak niemal wrząca woda z metalowego kubka. Większość przeznaczyłem na rozmiękczenie twardego jak kamień chleba i wymieszałem z owsem. Nie wiedziałem, jak powinienem ją karmić, ale tylko to miałem obecnie pod ręką. Skru z chęcią wchłonęła przygotowany posiłek, a ja zadowoliłem się wędzonymi myszami, które jakiś czas temu upolowałem w uzdrowisku Fluttershy. Brakuje pożywienia, tak więc musimy się ograniczać. Mruknąłem do siebie. Skru mimo to z ciekawością skierowała na mnie uszy. Lepiej będzie, jeśli przejrzę okoliczne lufciki. Może uda mi się samemu dotrzeć do jamy diamentowych psów bez zwracania na siebie uwagi. Ty musisz wrócić tą samą drogą na zewnątrz i znaleźć coś do jedzenia. Tutejsze rośliny nie przypadły ci do gustu. Skru natychmiast warknęła po wzmiance o czymś, co Equestria dla opornych nazywała mchem. Jednakże nie chciała słyszeć o odejściu. Natychmiast podniosła się z miejsca, tylko po to, aby jasno pokazać, że się nie zgadza. Zrobiłaś swoją część, teraz pora na mnie. Oznajmiłem. Podałem jej kolejną paczkę. Tutaj masz resztki prowiantu. Powinno wystarczyć na jeden dzień. O mnie się nie martw. W razie przyciskającego głodu zapoluję na szczury. To miejsce powinno w nie obfitować. Skru szczeknęła, a echo jej głosu odbijało się od ścian przez pół minuty. Odgłos ten mógł zaalarmować diamentowych, o ile ktoś z ich rodzaju zapuścił się w tych okolicach na zwiat. Zdenerwowany aż podskoczyłem w miejscu, śląc do nierozsądnej kilka nieprzyjemnych słów. Suczka zapierała się i już była gotów na mnie skoczyć w akcie niesubordynacji, ale i tym razem mój intelekt zagórował nad solarnym otępieniem. Patrz! Zajączek! Instynkty łowieckie zadziałały niemal natychmiast. Dla mocniejszego efektu rzuciłem nieco dalej kamień, aby wywrzeć na niej odpowiednie wrażenie. Zanim zdążyła się zorientować, że blefuję, czmychnąłem do pierwszej lepszej alejki. Ucieczce towarzyszyło żałosne zawodzenie oszukanej kamratki. W tamtej chwili czułem się paskudnie, zostawiając ją w środku drogi, ale po długich przemyśleniach uznałem decyzję za słuszną. Obiecałem sobie, że wspomnę o jej uczynności stwórcy, jeśli misja zakończy się powodzeniem.
Alejka doprowadziła mnie do kolejnej pieczary, ale tym razem towarzyszyło mi nieco więcej szczęścia. W trakcie błąkania się wpadłem na nieczynne szyny, prowadzące z jednej strony do osuwiska, a z drugiej do przepaści. Koniec końców trafiłem na pierwsze ślady czyjejś bytności. Oczywiście drogi czytelnik mógł się domyślić, iż nie mogłem przepuścić okazji z dokładniejszego poznania nowego miejsca. Najpierw wzdłuż torów, potem w kolejnych wydrążeniach. Minąłem kilka takich dróg przysypanych kamieniami, nawet zobaczyłem coś w rodzaju rozjezdni. Moją radość przypieczętował krzątający się po okolicy patrol, oświetlający drogę latarniami. Po cieniach rzuconych na ścianę uznałem ich za wysokie, dwunożne stworzenia o podobnych zdolnościach manualnych co moje. Z ich charkotliwej konwersacji nie mogłem zbyt wiele zrozumieć. Wiedziałem jedynie, że przypominali zdenerwowanych ciągłym poszukiwaniem źródła okolicznego hałasu. Możliwe, że szczekanie skru dotarło do nich i postanowili sprawdzić okoliczne tunele. Z obawy przed bezpośrednim konfliktem uciekłem w kierunku wyrwy. Tam zauważyłem, że blask za mną przybiera na sile. Rozejrzawszy się, znalazłem samotną półkę nad przepaścią. Może i nie było to zbyt roztropne posunięcie, ale pomyślny skok zapewnił mi odrobinę bezpieczeństwa. Poczułem na plecach przyjemny chłód. Powiew nieświeżego wiatru mieszał się tutaj z mocnym odorem siarki. Spod kurtyny lepkiej ciemności dochodziło jakby ciche wołanie albo inny trudny do zidentyfikowania pomruk. Dziwne uczucie, gdy przed tobą rozpościera się nicość nakłaniające do postawienia kroku w niepożądanym kierunku. Każdy filozof wie o podróżowaniu wzdłuż mroku, a ja miałem okazję tego namacalnie doświadczyć. Nie wiem, czy silna wola, a może zwykły strach przed byciem złapanym przekonał mnie do zostania w miejscu. Charkotliwe pomruki były coraz głośniejsze, podobnie zresztą jak światło coraz wyraźniej zarysowujące krawędzie przepaści. Pokonawszy jednak chęć pożegnania się ze światem, wcisnąłem się do wnęki, skąd napływało chłodniejsze powietrze. Tunel przesycony był mieszanką łoju, potu i amoniaku. Duszące połączenie drażniło nos, a czasem wręcz uniemożliwiało dalszą podróż. Nie mogłem jednak zawrócić. Nawet jeśli patrolujący dawno mnie minęli, nie wskoczyłbym z powrotem do tamtego miejsca. Ścieżka przede mną nie była lepsza. Schodząca w dół, śliska. W dodatku cały czas kaleczyłem łapy o wystające odłamki. Utrata równowagi mogła się źle skończyć, o czym miałem się za chwilę przekonać. W trakcie podróży pośliznąłem się i już tarłem tułowiem po podłożu. W chwilę nabrałem takiej prędkości, że mimowolnie wysuwane pazury boleśnie łamały się od wystających kamieni. Próbowałem wyhamować, podejmując się desperackich prób zderzenia z większym wystającym obiektem. W efekcie rozcinałem skórę i odbijałem się jak piłeczka między ścianami.
Najmniej przyjemnym doświadczeniem była podłużna rana przebiegająca wzdłuż żołądka. Walczyłem ze sobą, aby nie wydać ani jednego bolesnego krzyku, jakby gdzieś w zakamarkach otępiałego umysłu wciąż tliła się nadzieja na pozostaniu niezauważonym. Rozrywający ból stawał się nie do zniesienia. Panika i strach w pewnym momencie minęły, a bolesny obłęd ustąpił. Poczułem ulgę, znajdując się na przestrzeni wolnej od terenowych przeszkód. Czułem tylko, jak powietrze muska moje futro, a krew z rozciętego boku zasklepia sparaliżowane ciało. Odruchowo rozłożyłem ręce i otworzyłem załzawione oczy. Zza przeszklonej powłoki widniały coraz mocniejsze światła, a wcześniej rozmyte kształty gwałtownie nabierały wyrazistości. Zatkane uszy wpuszczały do środka jedynie szum przypominający uliczny gwar. Zamknąłem zmęczone widokiem oczy. Na końcu ciało z chrzęstem uderzyło o podłoże.